O nie.
O mój dupę, bo...
O nie.
Ja zaraz mi nogi odpadną.
Widzę ziemię. O.
Nic nie widzę.
No i w pizdu wylądował.
Padam jak mamon z wózka.
Ty, co to jest?
No i czarny ekran.
Ty, co jest grane? Ej, zabiera mi syna. Oddaj. Ej, i co, ta gra będzie polegać na tym, że będziemy...
A czemu leżysz na podłodze? Ja siedzę obok.
Czemu ty siedzisz obok, ja leżę? Na...
<laughs> Bo masz esę jakąś.
Czemu tam jakaś laska leży, ty?
O! Powstaję z krzesła.
<laughs> Widzę, ty. <laughs> Jak ty wyglądasz? Czekaj.
Jak ty wyglądasz? Czemu ma...
<laughs> Co ty?
<laughs> Jak ty wyglądasz?
Ty, coś ci się...
Jak wyglądam?
<laughs> Jak Steve'ek, ty.